Siema, z tej strony Kiku elo. Dzisiaj zaczynamy nową serię na moim kanale, serii z TechoTown. Dzisiaj zaczniemy budować nasze miasto. Tak, na początku nazwię nasze miasto Kik... Kik... Kikowo, no i nie Kikowo. Jak się w jednym odcineczku, to zostawcie suba i łapeczkę w górę, a my lecimy, a my lecimy robić miasto. Jak coś się sobie bierze, na początku poziom łatwy. Tak, i zobaczcie sami. Na początku piszę poziom łatwy. Witam w Kikowie. Dzisiaj tutaj zrobimy ogromne miasto. I jeszcze nie takie ogromne miasto, ale zobaczcie sami. Ten teren robi wrażenie. Na początku zajmijmy się podstawami. Na początku zróbmy tutaj gdzieś tu e, pierwsze tutaj dwa zbiorniczki z wodą. Plus do tego troszkę przyspieszymy. Plus do tego zrobimy już prąd. Na początku, jak widzowie, jak gracie pierwszy raz w TechoTowna, na początku nie budujcie dróg, tylko na początku budujcie tutaj wszystko, to związane jest tutaj z elektroniką i wszystko. Dobra, teraz budujemy drugi. Droga może, no, no, no na początku droga może być taka sobie, tutaj taka dróżka. I tutaj jak wszystko się tutaj ładnie się kładzie, się zbuduje, też piękne. Tutaj ładnie to wszystko się zbuduje. I tutaj zaraz będziemy chyba stawiać kol-, teraz tutaj będziemy stawiać te mieszkalne, tak jak oczywiście. Ja to widzę, troszkę nagrywam trochę później, bo wiecie, bo ja też jestem, ja nagrywam trochę później i dlatego. Ok, mamy ludzie przychodzą do twojego miasta, żeby znaleźć twoje mieszkanie. No oczywiście musimy zbudować już mieszkania. Myślę, myślę że tak sobie, że tutaj możemy zbudować tutaj na jedną linię, tutaj kolejną na jedną linię i tutaj możemy zbudować, nie, myślę, że tutaj możemy zbudować tylko na jedną linię. No, zróbmy sobie taki, sobie takie połączenie, albo nie, nie, albo inaczej. Oczywiście tutaj będzie inaczej, bo chciałem tutaj inaczej zrobić. O, chciałem takie coś zrobić. No takie na początku, wiecie, takie początkowe i tu takie początkowe. I tutaj mamy już brak prądu. Musimy po prostu dostarczyć naszym mieszkańcom prąd. My tu tworzymy swoje państwo Kikowo, nie państwo, tylko na początku jeszcze nie takie państwo, tylko poczekajcie, gdzie to było? Media, woda. Już zaraz wszystko wam dajemy, tylko jeszcze potrzebuję tutaj wody do życia, prądu. Jeszcze was mało mam tego prądu? Nie wiem dlaczego, ale chyba i mało tym prądu, ale dobra. No tutaj zróbmy, zróbmy, jakby tak na wodę na, też narzekacie. A, no tutaj stawiam te słupki, kurde. No to musimy szybko dać wodę, bo nam ludzie nam e, uciekną z miasta. Bez wody to nic tutaj nie ma. No to nie ma życia bez wody. Oczywiście, że to nie ma życia bez wody. Czy tutaj już jesteście zadowoleni? Oczywiście tak, okej, musimy troszkę sobie posunąć e, tych e, trochę linii. Oczywiście zrobić trochę, trochę, troszeczkę, troszeczkę zrobić to inaczej. Musimy inaczej sobie to poprowadzić.
Oczywiście jak to planuję, oczywiście, że planuję to kiedyś na takie coś zrobić. O, tutaj tak planuję. Jak wy macie, nie macie prądu. A, musimy mieć tutaj dostęp do prądu, rozumiem. Okej, myślę, że tutaj możemy już dać tutaj kolejne domki. Nie wiem, na przykład kolejne, tutaj, tutaj kolejne domki. Oczywiście, że mogę zrobić taką strefę. Myślę, że zróbmy sobie na raz, dwa, trzy takie domki. I tutaj też można zrobić takie domki na raz, dwa, trzy. Nawet takie po dwie. Okej, jak to już mamy już wyznacz strefy, bo strefy komercyjne, możemy dać te strefy komercyjne zaraz, bo tutaj chcę chyba połączyć drogi. Tak, tutaj będę, tutaj, tak, tutaj się, tutaj będą się budować nasze tutaj, no tutaj chyba jak tutaj się nabudować, to zróbmy gdzieś w innym miejscu, zróbmy gdzieś pomiędzy tutaj, nie wiem, może zróbmy sobie tutaj, może zróbmy gdzieś tutaj, o, tutaj gdzieś możemy zrobić, nie, albo na inną kratkę, poczekajcie. Możemy zrobić i na inną kratkę, oczywiście możemy zrobić na tą kratkę. E, nie wiem, ale chyba będą się tu budować, chyba będą. Bo tutaj będą mieć blisko zbiornik albo inaczej, czekajcie. Ja teraz nie mam, jakby teraz nie mam pomysłu, jak oni będą się budować. Ja myślę, że na inną kratkę dajmy to, na inną kratkę. Dajmy po prostu tutaj inaczej. Musi, albo zróbmy to zaraz. Bo na początku zbudujmy jakieś tutaj strefy, komentary, kom, no tak, no wiecie, Biedronka i tak dalej. Czemu będziemy Biedronka, to ja nie wiem. Ale no może tutaj zbudujmy jeszcze tutaj te strefy, żeby to mieli ludzie dostęp gdzieś do, do na przykład takich sklepów małych. O, no oczywiście na początku takie małe zbudujmy, żeby dużo kasy nie wydawać na jakieś tam duperele. E, tak, dzikie węże, czemu ja to mówię, ale takie już wiecie, ja jestem ogarnięty, jakaś dwudziesta druga lub coś, to jestem nie jestem ogarnięty. Już mówię takie duperele. Okej, macie wody, trzeba wam wodę dostarczyć. Jak coś, to oni prąd mają, prąd oczywiście macie, ja już tutaj nam zapisuję. Dobrze, że, że nam zapisujesz, gierko, bo tutaj chociaż nie będę musiał robić go od nowa. Będę musiał. Oczywiście gratulujemy status, zacznijmy status, czekać, skończyć na grosie. Dostaliśmy status burmistrza, oczywiście położymy gdzieś tutaj. Eee, tutaj gdzieś tutaj położymy. I teraz co tu zrobić z tymi naszymi tutaj strefami? Stref, strefami mieszkalnymi. Oczywiście strefy mieszkalne troszkę jest taki kłopot, to, bo tutaj ludzie jakby tutaj tak się prowadzać, to ja tu mam pomysł. Oczywiście możemy zrobić taką dróżkę i tutaj możemy... Nie, poczekajcie, jeszcze na, tutaj możemy tutaj taką dróżkę. I ta dróżka będzie tak się łączyć z tą. I tutaj możemy stworzyć tutaj ładne strefy. Czy to czy w ogóle nam to wyjdzie, to ja nie wiem. Oczywiście, żeby nam to wyszło. O dobra, tutaj można, na, na troszeczkę nam wyjdzie, tutaj jechało mi się. Czy to w ogóle można wyjść?
Bo tutaj myślę, że tutaj tak się i, i tak tutaj się zbudują te strefy, aby tu się zbudowały te strefy, bo myślę, dla, na, myślę, że tutaj mogą się zbudować. W, znaczy, a musimy, o, mamy teraz budować tutaj nasze strefy, strefy gdzieś tutaj te strefy przemysłowe. Oczywiście rolnictwo, nie wiem, czy będę budował rolnictwo w ogóle w tej serii. Myślę, że zbuduję rolnictwo. Tak, tak myślę. Dobra, na początku zróbmy jakąś tu trasę do przemysłów, bo przemysły są strasznie bardzo są daleko. A wiecie, że tutaj można i, i zaśmieciać, zasmie, zaśmieciać, zaśmieciać, wiecie czego, powietrza ludziom. Oczywiście, dobra, jak coś tutaj dajemy trochę im wody. Oczywiście nie wiem, jak to zrobić z tym, ale jak oni się tam ogarną, dobra, albo, albo, albo się połączmy do nich z fabrykami oczywiście. Oczywiście to, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że łączycie, żeby jakby się łączyć się z fabrykami e, ze ścieków, ale no coś tam będzie połączone, bo liczę na dobry start, nie wiem, nie ma tutaj prądu. Nie ma wystarczający prądu. Trzeba wam dorobić po prostu trochę prądu. Pro, oczywiście musimy tutaj też, tutaj się tutaj zrobić. Jak to tutaj zrobić? Myślę, że tutaj możemy zrobić inaczej. Tutaj możemy zrobić e, jeszcze inaczej, bo tutaj nie, tutaj nie chce nam się budować. A to źle, już źle już nam wskazuje, że jak tu uma, umrę, ja już mogę umrzeć w pierwszym odcinku bez ludności, ale dobra. Może zróbmy inaczej. Jezu, jak mnie ten tablet denerwuje. Nie ładuje się? Nie ładuje się, czekajcie, tego tylko podłączę. Ale tam ładuje się, dobra. I teraz zróbmy inaczej. Zróbmy sobie tak. Zróbmy sobie na tak. Zróbmy sobie po prostu na tak. Oczywiście nie wiem, czy to nam może tam wyjść, ale jakoś tu wyjdzie. Chyba on mnie... Nie, nie, chyba to się jakby się, będą się jakiś tak wprowadzać. Nie, to trudno, to oni stracą, nie ja. To ja też stracę, bo oni tu gdzieś, ale dobra, może teraz pomyślmy. Myślę, że możemy tak już tak zbudować, żeby się tu wprowadzali i możemy jakby tu drogę połączyć, ale nie wiem, czy mam drogę łączyć. Oczywiście wyszło mi jakieś gówno. E, tu jakieś mi gówno wyszło, to miało być inaczej. E, no to ja nie rozumiem, ale dobra, jakoś tutaj będą się jakby się wprowadzać. Jakoś tutaj będą jakby się wprowadzać, albo nie wiem, jak to zrobić, ale oczywiście stawmy to, a może, może tutaj zobaczmy, czy, on, czy oni tutaj mogą jakby tak się, tutaj jakby tak się spodacie.
Żeby, ciekawe, czy mogę tutaj się zbudować się przy tym, tych, przy tych stref. No oczywiście rozwijmy sobie te strefy komercyjne nasze, komercyjne, wiecie, no te y, sklepy. One tutaj też się zbudują. No a to już tutaj nie wiem, co mam tu robić, że tutaj wszystko mi się nie buduje, to tu musimy zmienić troszeczkę lokację. Oczywiście musimy tutaj coś zrobić, żeby nam się tutaj spodobało coś. Proszę, no zbudujcie się. No, o, niestety, dobra, ktoś tutaj już nas tutaj wzywa, ale spokojnie, tutaj zbudujemy ładne strefy, spokojnie. Tutaj dałem, nie wiem czemu, ale macie się budować, to nie moja wina, że są duże. Ja myślę, że zróbmy to na raz. O, już tu, tu jakiś trochę się rozbudowa. To dajmy na dwa, a tutaj dajmy na... Po prostu dajmy na trzy kratki. Brak prądu, oczywiście, to jak zawsze brak prądu jest, bo prądu nie ma, jak tu nie mać prąd, przecież jest prąd. Nie wiem, to jakoś tak pójdzie, nie wiem, jakoś tu tak zróbmy. Nie wiem, jak coś, to oni to się tutaj się rozbudują, a my tutaj lećmy dalej. Oczywiście na po-, musimy tutaj, tutaj jeszcze zbudować jeszcze tutaj przemysł. Przemysł myślę, że tutaj będzie tak około takiej kra-, e, nie, poczekajcie, to nie przemysł, to jest coś innego. Przemysł mieliśmy tutaj i myślę, że przemysł będzie tak troszkę taki. Myślę, że taki może być przemysł, bo le-, lepiej tutaj się przemysły się budują niż, e, te wszystkie inne strefy mieszkalne, to wszystko, jak ktoś tutaj tutaj przemysł. M, Tutaj wszystko macie i tutaj jest troszeczkę problem, że i tak, troszeczkę jest problem, ale dobra. Dostaliśmy nowe rzeczy, dostaliśmy krąg, dostaliśmy krąg drogowy, odwrót, dostaliśmy wiatrak, który nam się przyda bardziej, bo tutaj jest już, tutaj, tutaj jest pro-, problem z prądem, ale spokojnie, zaraz prąd będzie. O, no i tutaj przed chwileczką tutaj nam się zbudowały się nowe rzeczy, jak te strefy mieszkalne, one chyba czekały na, no one chyba na prąd czekały te nasze strefy mi-, mieszkalne. Jak coś widzę, ja zrobię, e, zdjęcie razem miniaturki, tylko jak się się zbuduje. No ludzie, musicie wytrzy-, niestety musicie wytrzymać, bo ja tak by tego nie przyspieszę. No niestety, czekajcie, ja zrobię zdjęcie, zaraz się widzimy. Okej, ja już jestem, ja, ja, ja już jestem, ja, ja już jestem, ja już jestem, musiałem troszeczkę tutaj poczekać sobie, jak się to zrobi. Ale dobra, ro-, rozwij-, rozwijamy swoją, dalej swoją wioskę. Mamy nowe asfaltowe drogi. Oczywiście, asf-, no od razu asfaltowe drogi już połóżmy. One kosztują tak, mnie, nie, przecież mnie, mnie one kosztują. I mamy już pierwsze, jakby wiecie, że te służby. Mamy pierwsze służby, oczywiście to wiadomo. Ale dobra, no to, no to tutaj na początku, to, tutaj na początku zbudujmy troszeczkę, e, tych dróg. Dobra, tu też możemy tutaj troszeczkę tutaj pociągnąć tych dróg. Oczywiście lepiej tu przemysł, żebym miał tutaj na coś, o. Eee, przemysł miał tutaj, dobra.
Ale tutaj to zbudujmy. Ok, jakoś tak będzie to wyglądać. Kolejna brak wody. Oczywiście macie znów brak wody. No, nie dziwię się, że dużo robicie i pijecie tej wody. Nie dziwię się, ale dobra, połączmy się wam z rurami. Ja oczywiście tylko też ładnej kwestii połączono. Połączyło się. Ok, jak coś, to weźmy znów sobie tutaj ostatnio używane. I zróbmy tutaj gdzieś wam tutaj tą as as asfaltową. Oczywiście tutaj zrobię asfaltowa i możemy tak jakby troszeczkę dalej rozwinąć naszą wioskę. Myślę, że tutaj taką, wiecie, mamy, mamy chyba, mamy mała wioska, by wioskę. Możemy, możemy troszeczkę dać tutaj trochę tych stref komunikacyjnych przy tych domkach, oczywiście, żeby nasi mieszkańcy w ogóle mieli dostęp do jakichś stref. Oczywiście, dlaczego to robię? Nie wiem czemu, ale taki pomysł był. E, nie wiem, taki pomysł taki wziąłem, taki pomysł, żebyście mieli dostęp do stref, e, ale myślę, że tutaj ładnie się rozwija, ale potem będzie troszeczkę, będzie już, będzie już będzie tak ciężej, bo będziemy tracić potem pieniążki, ale to jeszcze, jeszcze żyjemy, my, my jeszcze jakoś żyjemy. Oczywiście budynki bez wody, no rzecz przecież, a mnie, zapomniałem przecież, że wody nie macie, to jeśli nie dziwię dlaczego tu nie macie wody. Okej, jak coś, my jeszcze, my jeszcze coś tam zbudujemy. Budujemy sobie my chyba pierwszy, pierwszy pięćset mieszkańców, jak sobie myślę. Tak, dobra, lecimy, lecimy z tym koksem, gdzieś, że lecimy z tym, lecimy z tym wszystkim, nie z koksem, tylko nie, wiecie o co chodzi. Ale dobra, okej, zbudujmy teraz coś jeszcze na strefy mieszkalne. Oczywiście, żeby tutaj było więcej stref mieszkalnych, to zbudujmy sobie takie coś. No, na jakąś krateczkę to zbudujmy. Brak wody, ale oczywiście zaraz to zbudujemy. Mamy kolejny brak wody. Brak wody, oczywiście, jak zawsze macie ten brak jedynej wody. Nie chciałbym powiedzieć na jeb, ale nie mogę powiedzieć, bo to nie mogę przekręcić na odcinkach, bo YouTube utnie zaraz to, zaraz będzie ucinać y, moje lajki oczywiście. Y, nie, ja się dziwię dlaczego, ale jak przy... Dobra, nieważne. Oczywiście nieważne, nie, nie, nic to nie chodziło, ale tak. Ale okej, jak teraz tutaj zrobię, żeby się tu budowali? Oczywiście trzeba jakoś tu zmusić. Oczywiście wioska jakoś taka mała wieś jakby troszeczkę się tu rozwija. No po prostu tylko trzeba dać czas tutaj naszej wiosce do rozwinięcia się. Oczywiście to zróbmy z jakieś pierwsze strefy. Tutaj będzie troszeczkę problem, bo będziemy musieli e, te, znaczy te kable gdzieś indziej zrobić, bo tutaj będą strefy mieszkalne, ale ja myślę, że mogę to połączyć. Ja myślę, że mogę, troszeczkę mogę to połączyć i będę miał więcej lud, będę miał więcej zaludnienia niż tamten.
No więc będę miał, więc po prostu będę miał o tutaj tych, e, więcej będę, będę, będę miał też budynków jak tutaj. Oczywiście tutaj ładnie się rozwijacie i chyba mamy coś nowego. Media. Mamy chyba tutaj pierwsze, pierwszą, pierwszą straż pożarną, ale to będzie już w następnym odcinku. Jak coś, to będzie w następnym, odc- w następnym odcinku, będziemy dalej rozbudować nasze miasto i, i stawimy sobie, no, stawimy jak straż pożarną, e, edukacji jeszcze nie mamy, e, no i policji, no, ci- no to, to wszystko, wszystko będzie w następnym odcinku. Okej, ja dziękuję wam za oglądanie, stawcie suba, lajka i elo.